Przeciętny człowiek zamknięty w kompletnej ciszy po trzydziestu minutach zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością. Zamknięcie w komorze na dłużej niż trzydzieści minut, gdzie panuje przerażająca cisza, może wyrządzić trwałe szkody na naszym ciele lub ludzkiej psychice. Razem z Julką, Ostrym i Jordanem postanowiliśmy to sprawdzić. Po dotarciu na miejsce każdy z nas miał okazję spróbować swoich sił w pomieszczeniu, w którym spędzimy aż trzydzieści minut, a ostatnie pięć w samotności. Ciekawe.
O kurwa. Mocne.
Ej, słyszysz takie ten?
No pisk w uszach.
Ja pierdolę.
Nie! Ja tu nie będę siedziała trzy... Jezu, nie! <laughs> To nie będę siedziała trzydzieści minut. Nie, nie.
<laughs> Co jest grane, Julka?
Nie, to nie, nie.
O kurde, dziwnie się siada na krzesło nawet trochę.
Kurde, czuję taką pustkę w uszach jakby, nie wiem, masz coś takiego, że jest tak pusto tutaj, tak bez dźwięku?
Tak. Ja się czułem, jakbym nagrał wcześniej swoje mówienie i ktoś mi to puścił na słuchawkach teraz.
Tak.
I tak dokładnie dobrze siebie czu- słyszę.
takie, Kurde, takie trochę jakbym, nie wiem, no kurwa, jak to pisać nawet?
No mega dziwne to jest.
Ej, Mega dziwne uczucie.
Ej, kurwa, ja tu nie chcę być. Ej, dziwnie tu jest.
Śmierdzi tu, a nie będzie przebierańców? Bo jak tu kurwa wyskoczy mi jakiś clown, to ja pierdolę, nie?
Dzisiaj, widzowie, przekonamy się, czy na przykład, bo robił to Ryan Trahan, robił to Rezi. Zobaczymy, czy właśnie panowie troszkę nie podkoloryzowali tematu. Ale nie ukrywam, że nawet jak mówię, chyba troszkę inaczej, albo inaczej brzmię sam dla siebie.
Ten głos jest taki niepełny, nie? Jakbyś odpalił sobie głos w grze, to nie na fulla, nawet nie na pół, ale na połowę połowy, o. Że tak słabo bardzo słychać.
Ej, pierwszy raz chyba, jak ja tu będę sam i będę słyszał swoje myśli, to że cały czas gadam, kurwa, ja się tu nie odnajdę.
Wow, a to jest mega dziwne akurat, nawet synchro się nie da zrobić.
Czaisz to kleśnięcie?
<laughs>
Czaisz to, stary, mi ręce bolą.
One za każdym razem słychać tak samo.
Przed wejściem dostaliśmy jeszcze kilka porad oraz ciekawostek od studentów.
Tu mamy komorę akustyczną. W tej komorze nie ma pogłosu. To jest dla nas na tyle nienaturalne, że jak wchodzimy, to na początku jest takie wait, o co chodzi, nie? Nie ma pogłosu, cicho jest. Nazywam się Jan Kucharczyk. Jestem członkiem koła naukowego Audio Engineering Society Student Section Wrocław, przy czym od dwóch lat jestem też opiekunem technicznym. Komora bezechowa służy do pomiarów różnych urządzeń elektroakustycznych, czyli głośników, wzmacniaczy czy innych rzeczy, które potrzebują dosyć specyficznych warunków akustycznych. Po jakimś czasie ta cisza zaczyna nieco doskwierać. Zaczynamy słyszeć ruchy kości, bicie serca. Niektórzy czasem słyszą również szumy w uszach.
Ja to słyszę.
<laughs> Nie jestem jeszcze w pokoju.
No i to jest tak mniej więcej już przy pięciu minutach. Od dziesięciu minut robi się lekki dyskomfort, ta cisza się wgryza w uszy. Od piętnastu minut niektórzy ludzie już mają problem wytrzymać, ale spokojnie, <laughs> tylko niektórzy.
To jest zero decybeli?
Tam nie ma zera decybeli. W takich komorach, w których gdzieś ten poziom schodzi do dwudziestu, no to jest to naprawdę na tyle cicho, że mózg zaczyna po prostu wariować.
I mi to już jest gorąco tutaj.
Właśnie mnie trochę głowa już boli ogólnie. Nic nam się nie stanie raczej.
Jak coś, to krzyczcie.
Na pewno ktoś to słyszy!
To co, wchodzicie na pół godziny, a przez ostatnie pięć minut gasimy światło, nie? Zapraszam pierwszy.
Ja p***dolę.
Ja mogę iść pierwszy.
Hello!
Czekaj, czekaj, oddam rzeczy, oddam rzeczy.
O, no daj, daj.
Jest to dziwne uczucie. Na razie najdziwniejsza rzecz, którą odkryłem, to klaskanie, które nie niesie pogłosu. Ciało wydaje tyle dźwięków. Słyszę jakieś chrupnięcia w buzi, takie chluśnięcia śliny. Słyszę, jak burczy mi w brzuchu, bo jestem głodny. A to już mi się pierdzieć zachciało generalnie, że tam się wszystko zbiera, już po prostu muszę wyrzucić to z siebie. No niesamowite to jest uczucie. Nie jest to jakieś też wybitne, po prostu jakbym siedział trochę w cichym pokoju. Odłożę to krzesło, bo nie chcę, żeby skrzypiało. Jeżeli tak brzmi cisza, to dziwnie. Żeby było jasne, to nie jest takie, że, że to jest nie do zniesienia kompletnie. To da się znieść, tylko czuję, że tak jakby przyłożyć e, ucho do muszelki. Słyszę taki szum, lekki nawet pisk w głowie, tak bym mógł powiedzieć.
Po minucie, po pięciu minutach zaczyna się właśnie słyszeć bicie serca, zaczyna się słyszeć przepływ krwi, piski w uszach, szumy uszne. To wszystko w takiej komorze wychodzi.
Żeby się czuć tutaj swobodnie, wydaje mi się, że trzeba mieć obycie właśnie z samotnością, z ciszą, bo jeżeli brakuje ci tego obycia, to zdecydowanie możesz się tu czuć niekomfort, niekomfortowo i to bardzo. Ale paradoksalnie widząc tu Julkę, myślę, że może zacząć wariować. Albo Jordana szczególnie. Ludzi, którzy kochają innych ludzi, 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 którzy kochają hałas, którzy kochają, jak się dużo dzieje. Oni mogą mieć naprawdę ciężko. No to teraz się zrobiło dziwnie, bo ja prawie przeniosłem się do krainy snów przed chwilą, słysząc każdy swój oddech, analizując każde przełknięcie śliny. No w ciemności jest, jest gorzej. Ciekawe uczucie. Bardzo, bardzo ciekawe uczucie. Ja nic nie mówię na razie, żebyście sami to.
No nie no.
Bo oni się przestraszą jeszcze niepotrzebnie.
Patrz, jak on wygląda, kurwa, tam nie wchodzę.
Chyba.
Płakałeś?
No co ty?
Żygałeś?
Co za... <laughs> Jak dziwnie tu jest w ogóle,
Ej, masz takie
Ej, patrz, jak on
ej.
oczy te.
udaje teraz, gra twardziela teraz.
Ale, ale tu jest dziwnie.
Jesteś zesrany.
Jest troszkę dziwnie teraz. Dopiero jak wyszedłem. Kto wchodzi?
Co się k***a na mnie patrzycie? Ej, ja tego nie robię! Ja tego nie robię!
Jednogłośną decyzją następny do komory wszedł Jordan.
Ja pierdolę, ej, serio jest dziwnie. <laughs> Ej, ja tu nie wytrzymam pół godziny, ja pierdolę. O Jezu. Słyszę takie dziwne odgłosy w moim brzuchu, nie słyszałem tego wcześniej. Takie szumienie słyszę w uszach. W ogóle mój głos jest całkiem inny tutaj. Ja nigdy nie rozmawiałem w ten sposób, bo ja zawsze krzyczę i mówię tak całkiem inaczej. A może ja tak teraz mówię, ale inaczej się słyszę. Nie wiem, czy wy słyszycie te odgłosy mojego ciała. Chodzi mi w brzuchu coś tak. Nie słyszałem tego wcześniej. Słyszę po prostu, jak mój brzuch coś tak robi dziwnego. Ale mi się trochę zakręciło w głowie, no. <clears throat> Co to było?
Ja pierdzielę, to jest niemożliwe. Ej, nie wiem, czy wy też to słyszycie po prostu. O. U. U. Ej, w ogóle jak wstałem, to też są w ogóle całkiem inne odczucia. Ja, mimo że to jest, nie jest duże pomieszczenie, to ja mam takie wrażenie, jak jestem w ciszy, to mam poczucie, jakby była taka ogromna przestrzeń tutaj. Dobra, posiedzę sobie w ciszy i posłucham mojego ciała, jak reaguje. O. Prawa strona tutaj, moja prawa strona, moje prawe ucho. Czuję taki puls, jak mi przepływa cały czas. I normalnie czuję bicie mojego serca. Jak jesteście pod wodą, zanurzacie się, normalnie słyszycie swoje serce. Nie czuję, nie słyszę go aż tak, że słyszę, jak bije, ale po prostu czuję, jak one mi bije. Jak gadam, to są całkiem inne odczucia, niż jak po prostu siedzisz w ciszy, więc po prostu będę siedział w ciszy i będę wam gadał po prostu, jak się czuję. Słuchajcie, dziwnie się czuję, mega dziwnie się czuję. O, po prostu czuję, jak mi odcina. Nie wiem, co, czym to jest spowodowane, ale nie wiem, po prostu mógłbym, realnie czuję w pewnym momencie, że mógłbym tutaj odpłynąć, nie? Czuję, że mógłbym tutaj odpłynąć. O kurwa. Ja ale całkiem inne jest odczucie teraz. Teraz wszędzie słyszę taki szum. Ja dole, ej. Ej, jest to przerażające, kurwa, jest źle. Teraz mi się wydaje, jakby ten pokój był mega mały. Mimo że nic nie widzę, to się czuję, jakby był mega mały. Teraz mega mi bije serce, czuję, czuję po prostu moje serce teraz. I cały czas pulsuje mi z prawej strony ucha. Mój oddech też jest w ogóle całkiem inny. Ej, nie, kurwa, nie, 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 ja wychodzę, ja to pierdolę. Nie, nie, nie. Ej, wypuśćcie mnie. Ej, wypuśćcie mnie. Ja pierdolę, no gdzie oni są, kurwa? Pierdolę, ja wychodzę, ja wychodzę.
Jak kurwa się nie odzywa, nie?
Co jest, aż tak źle? Podkręca, nie? Podkręca. Ty też tak miałeś źle?
Aż tak źle?
Jest w chuj dziwnie, jak zgasisz światło. Jak jest oświecone, to jest luz, ale jak zgasisz światło, jest całkiem inaczej, kurwa.
Czajnik.
Ja w ogóle miałem wrażenie, jakbym był kurwa w jakimś horrorze. Ej, pukałem wam wcześniej już, żebyście mnie wypuścili.
No, biegliśmy tu, Jordan, jak szaleni.
Jak zgasisz światło, to jest całkiem kurwa inaczej, serio.
To znaczy jak?
A jest inne odczucie. Ja zacząłem się w chuj, w chuj bać na początku. To jest pojebane, ale już w pewnym momencie uznałem, że wychodzę, kurwa, nie? A wy jesteście zjebani, pukałem tu kurwa długo.
No biegliśmy.
Jordan musi mieć realne emocje, bo koniec to drugie słowo. <laughs> No. A to tylko mówi, jak się mega stresuje, nie? Albo denerwuje czymś. Czyli co? Czyli ogólnie jest mocno.
Mocno było, jak zgasło światło, kurwa, dla mnie.
Daj, patrz, patrz. Czujesz?
Podduś, podduś!
Ale co ty chcesz? No co? Ej, puls ma mocno, no puls...
Dobra, pakuj się tam.
Nie, poczekajcie, poczekajcie, bo to nie jest, to nie jest żart.
Chodź. Dobra, Julka. Dawać, no dawać.
To jest... Zobacz, zobacz, zobacz.
Dobra, wskakuj.
Dobra, kur...
Siadaj tu. Usiądź. Ona by tu nie weszła przez godzinę jeszcze. Puść mnie, zostaw moją stronę.
Nie, poczekajcie, poczekajcie, nie, serio. Tylko mnie, tylko nie żartujcie sobie, otwórzcie mnie w razie co, serio.
Jula. Jula, nikt sobie nie będzie żartował.
No, jest chill. Spiona. Dasz radę.
Cie, pomagamy.
Idziemy, dobra.
O ku... Ej! O. Ej, jak coś to ja serio nie poddymiam, nie? To jest dziwne. Czujesz tu takie kurwa nie swoje emocje. No schiza, nie? To jest totalna schiza. Ja myślę, że minęła dopiero minuta, nie? A mam tu siedzieć pół godziny, z czego pięć minut jest bez światła. Ja mam tylko nadzieję, że moi rodzice tego nie będą oglądać. Nie będą musieli widzieć, jak płaczę. Jak robiliśmy reakcję na pokój, to tak jak widzieliście, ja się złapałam od razu Kuby i ja się bardzo wystraszyłam. Wy możecie tego nie do końca zrozumieć, ale w momencie, kiedy jesteś w tamtym pomieszczeniu i przechodzisz przez same te drzwi, nagle atak, że jest ci ciepło, że ci szumi w tej głowie, dosłownie mnie tu wszystko boli i mnie bolało od razu, tutaj się czuję taka spięta, dosłownie tu na karku, a tu czuję takie pulsowanie i taki, nie wiem, lecicie samolotem albo jesteście w górach, że musicie przełknąć ślinę, bo dziwnie słyszycie, macie zatkane uszy, to ja się tak właśnie czuję. Jezu, jestem taka ciekawa, ile czasu minęło. Mam nadzieję, że już minęło dziesięć minut. Chciałabym, żeby to była Wera. Ja nie wiem, czy ja sobie, wiecie, wymyślam, ale słyszę, jak są to takie głosy na przykład em, takiej muchy, co cały czas wam lata po kuchni, to takie coś słyszę. Nie mogę się tu skupić. Taki czuję nacisk cały czas na głowie, że to jest nie do wytrzymania. Czuję, jakbym miała pęknąć zaraz.
Wchodząc do takiej komory można poczuć takie wyciszenie, którego naprawdę nie jesteśmy w stanie sobie zapewnić. Wszystkie myśli po prostu przechodzą przez głowę, jeśli nie ma się tam jeszcze właśnie żadnego telefonu, żadnego jeszcze dodatkowego rozpraszacza.
O. A i tak najgorzej będzie, jak będzie, będę w ciemności, nie? Oho, no i prze... Dobra, tu nie jest ciekawie w takim razie. Nawet nie wiecie, jak mi serce napala. Mam całe spocone łapy, ale dam radę. Nie mogę się teraz skupić. Czuję, jakby ten pokój się w ogóle pomniejszał, nie? I czuję, jak mi tak nogi pulsują, wszystko mi tak... No realnie czuję, że cała jestem spocona, nie?
Ja się że ona płacze.
Na początku jak mnie zamknęliście, to aż się popłakałam, nie? Nie mogłam w ogóle się skupić, czuję, że mnie tak strasznie prawa półkula głowy.
U mnie też prawo, no.
Tak mnie napiła, ale najdziwniejsza jest sytuacja taka, że ja starałam się też coś opowiadać, coś mówić i na chwilę na przykład przerwałam i nie, mo nie mogłam skupić się w ogóle na tym, co mówię.
Ale zasnęłam.
Cały czas brakowało mi jakichś słów, a potem e, już tak zaczęłam się w tym pokoju tak dziwnie czuć. Realnie zaczynałam czuć zapach, e, jakby, jakbym była u babci, nie?
To zróbmy tak, że ja wchodzę od razu i zgasicie mi światło od razu, dobra?
Zobacz sobie najpierw pięć minut z, z zapalonym, ale z, zobacz sobie dla własnego, że zobaczysz, jak będzie wyglądało to.
Nie zapij ty.
No.
Halo? Halo? A, u.
Sorry. Ciekawe, dlaczego na przykład tutaj są białe też te pasy, a tu są żółte na przykład. Czy to jest tylko i wyłącznie kolor? Może są z innego materiału zrobione na przykład. Mega gorąco tu jest ogólnie. Mega mocne. Dobra, zdejmuję spodnie. Ja jestem mega ciekawy efektów, dlatego nie będę się odzywał, tylko staram się zrobić jak najdłuższy czas w ciszy, żeby usłyszeć każdy możliwy, no nie wiem, jakieś zmiany. Bicie swojego serca, czy to jak oddycham, czy to jak, nie wiem, będą jakieś halucynacje, czy nie, bo oni mówili, że jakieś rzeczy można też widzieć, więc jestem ciekawy, czy coś y, zaburzy ogólnie moją percepcję widzenia, czy słyszenia, czy czucia. No po prostu siedzę sobie w ciszy. Strasznie niewygodnie mi jest w tych majtkach zabrałem spodnie z powrotem. O kurwa, mocne. To to jest dziwne, jak zgasili mi światło teraz. Tutaj czułem się bardzo dobrze, bo nie ma żadnych myśli, nie ma żadnych rzeczy, które mogłyby mnie rozpraszać, ale jak zgasło światło, to jest tu creepy trochę. Nie jestem pi... Nie jestem pi... Ale nie, jest, jest luz. Zwalczyłem w sobie ten strach ciemności, bo ja się ogólnie od dziecka boję ciemności. Będę mówił realnie takie emocje, jakie odczuwam. Chociaż im więcej tego mówię, tym bardziej zaczynam się bać, co jest dziwne. Ja mam wrażenie, że mnie to koi. Pod tym kątem, że mam strasznie dużo dopaminy, bardzo dużo bodźców, TikTok, ogólnie pracujemy w social mediach, więc jest to branża, gdzie jest przepalenie dopaminowe, a tutaj jest takie pierwsze miejsce, w którym czuję się spokojnie. Po prostu luz. Ja się zajebiście czuję, ja tu mogę siedzieć.
Serio?
No, ja mam, ja czuję, że to miejsce mnie jakby, kurwa, to jest zajebiste akurat, że to nie dopływa żaden dźwięk. Mi się mega podobało. Ja czułem realnie, jak trochę to porównałem do Incepcji, że czas się zatrzymuje, albo że masz taką supermoc, że możesz zamrozić czas, samochody stają na przykład w trasie na autostradzie, ludzie się zatrzymują i ja jestem w takim swoim mind palace, w pałacu, pa, nie, w pałacu myśli i sobie odpoczywam.
A nie boli cię głowa?
Siedzę sobie, odpoczywam i nic, nie mam żadnych myśli, żadnego dźwięku, jest taki peace. Ja się czuję na przykład. Ja mógłbym siedzieć w takim godzinę dziennie.
To dzisiaj to by było na tyle. Kolejny film na ekranie za trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Kupujcie nasze lody!